Witajcie kochani, następny dzień. Idę do pani Ani. Deszczyk sobie popaduje. Zobaczcie, jakie to wszystko ożywione jest takie. Ta zieleń, ta natura. No. O. Mokre liście, mokre owoce. Tak. Idę tutaj po schodkach. W każdą stronę właściwie mogę iść. Mogę iść tutaj też, ale idę po schodkach na skróty. Potem będą następne schodki. A, spać mi się chciało troszeczkę dłużej. No ale musiałam wstać. Zjadłam śniadanie. Wypiłam kawę. No. A jak kończyłam kawę, to ukazało się serce. <laughs> Ukazało się normalnie serce. Przy montowaniu tego filmiku e, wkleję wam e, krótkie ujęcie właśnie, jak to serce mi się utworzyło z fusów kawy. <laughs> Bo aż to nagrałam. Dosłownie. No i teraz patrzcie, jak to wygląda. Tu tak za mną. Tamtędy szłam. Tu jest taki jordanek z tymi przyrządami do ćwiczeń. No, ćwiczenia fit. Tak. No i tak to wygląda. No wiadomo, tutaj są drzewa, tu jest las, to aż tak za mokro nie jest od razu, bo to poprzez liście przecież musi ten deszcz spaść. No i zatrzymać się na ziemi. O, a tutaj jeszcze takie schodki są, zobaczcie. No same skróciki takie. Od bloku do bloku, żeby przejść do sklepu. O, spójrzcie, jakie malutkie schodki. A powiem wam szczerze, że ja właściwie bywałam tutaj nieraz, a tych schodków nie znałam. No. No i z tego bloku, zamiast tamtędy, to mogą sobie iść tędy. O, właśnie, załóżmy do lasu.
A w lesie, tak jak widać gołym okiem, pusto. No ale ja sama po lesie bym spacerować na pewno nie spacerowała. Z kimś owszem, ale zawsze z tą <laughs> obawą, że te dziki wyjdą, a szczególnie lożka ze swoimi maluszkami, prawda? Ostatnio właśnie widziałam z siostrą, żeśmy szły um, na piechotę do centrum Sopot i normalnie chodnikiem po ulicy szła locha i tych małych to było albo z dziewięć, albo i z jedenaście. I tak szły za tą mamusią takie małe dziczki. No kiedyś jak mi ben, będę miała okazję e, sfilmować coś takiego, no to yy, pokażę wam. No ale wtedy jakoś jakaś taka wystraszona byłam i żeśmy przeszły z siostrą na drugą stronę, żeby im tam nie przeszkadzać. A tutaj zobaczcie te drzewa, tak się zatrzymałam. Obrośnięte są bluszczem. Spójrzcie, jak to pięknie wygląda, prawda? O, słyszę po kropelkach, że deszcz się rozpadał mocniej. No, mocniej. Fajnie tu, co? Jak wam się podoba? Podoba wam się, czy się wam nie podoba? Ja uważam, że jest spoko. To jest blok przedostatni, a ja idę o tu, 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 tu i do ostatniego bloku, który już po części widać. O, spójrzcie, jaki las. Nic, tylko spacerować. I z pieskiem, oj, tu psy, psy, nawet i koty to mają raj. To mają raj. O, już widzę ten blok. A co tam nie widzę? Widać go z daleka. <laughs> A tutaj jaka zjeżdżalnia. O, zobaczcie. Niczym okręt piracki. <laughs> No, dla dzieci. Na ławeczce sobie nie usiądę. Widzicie, bo, bo jest cała mokra. No. No i tu jest ten blok. Tutaj jeszcze wam pokażę ten las. Pnie drzew leżą, ale to jest natura, wszystko I natura sobie ze wszystkim poradzi. No. To jest wszystko potrzebne też dla owadów, dla zwierząt. No, tutaj jest tak ten trzepak do trzepania dywanów, ławeczka. Można sobie odpocząć na tej ławeczce od tego klepania trzepaczką w dywan. Spójrzcie, te kolory jesieni, nie? No po prostu coś, coś pięknego. Coś po prostu pięknego. Zawsze zachwycam się tymi kolorami naturalnymi natury. Jak to pięknie kolorowo jest. No, latarnia. Tak. No, tutaj ta alejka oczywiście jest oświetlona. Zobaczcie, tam następna, następna, następna. No i jest tutaj dosyć, no, jasno, żeby się tam nikt nie przewrócił, idąc z góry na dół czy z dołu do góry. Dobra, ja śmigam. I na dziewiąte piętro, kochani. Brrr. <laughs> No, do góry, do góry. O, a tutaj zobaczcie, to jest właśnie to serce, które utworzyło się z fusów kawy. Najpierw było całe wypełnione, a potem zrobił się taki kształt. Fajne? No, kochani, wracam, wracam yy, od mojej podopiecznej. Porozmawiałyśmy sobie bardzo przyjemnie. No tak, to był temat yy, psychologii, yy, powiem szczerze. No ale zobaczcie, jak tutaj pada. Temat psychologii. I tak właśnie o tej psychologii yy, rozmawiałyśmy z panią Anią, że człowiek powinien wysłuchać drugiego człowieka, poznać jego historię życia, jego problemy. No, oczywiście trzeba szczegółowo wysłuchać drugą osobę, o co w tym wszystkim chodzi, jaki to jest problem. No, takie różne i zagadnienia i wtedy je móc, żeby je móc po prostu rozwiązać w jakikolwiek sposób.
Trzeba dobrze słuchać, kto co mówi, żeby móc właśnie wydobyć dany problem, żeby dotrzeć do wnętrza duszy, żeby dotrzeć do psychiki człowieka. Trzeba po prostu mieć bogate doświadczenie przede wszystkim i znaleźć się w przeróżnych sytuacjach i wtedy, kiedy te sytuacje można w jakikolwiek sposób rozwiązać, to po prostu życie uczy człowieka i kiedy człowiek zetknie się z takimi sytuacjami i potrafi sobie czy innym poradzić, no to jest właśnie to, że istnieje jakiś ratunek na pewne sprawy, prawda? No i tak, yy, rozmawiałyśmy jeszcze o duszy, że człowiek ma duszę, no ludzie mają duszę, ale tu jeszcze chodzi o tą drugą duszę człowieka. Yy, ta yy, druga dusza człowieka jest tak głęboko zakorzeniona, yy, że jedna osoba, yy, która wyczuje właśnie w drugim człowieku to dobro, tą dobrą energię, bo ja właśnie opowiadałam pani Ani, że jak kiedyś szukałam mieszkania, w ogóle chodzi o to, że jeżeli wchodzi się nawet do wnętrza mieszkania, to też czuć duszę osoby, która w nim zamieszkuje, czy nawet zamieszkiwała. Jak kiedyś szukałam mieszkania do kupienia, to z agencji babka pokazywała mi yy, mieszkanie jedno, do którego nie chciałam w ogóle wejść. Ja jej powiedziałam, pani Basiu, yy, ja tam już po prostu nie wchodzę, bo ja tego mieszkania na pewno nie wezmę. Ona do mnie mówi, no ale co pani mówi, no nie, niech pani najpierw je obejrzy, a dopiero później zapadnie decyzja od pani, czy pani chce, czy nie. A ja mówię, ale ja już pani mówię, że ja tego mieszkania nie chcę. Ja tutaj mieszkać nie będę i na pewno nie chcę już nawet oglądać tego mieszkania. Po prostu e, Poczułam złą energię w tym mieszkaniu. Często bywa tak, że na przykład patrzymy na człowieka i załóżmy, jest coś takiego, że ten człowiek, on nam po prostu nie pasuje. On nam nie pasuje, tak jakby wyzwala z siebie jakieś takie złe fluidy, te, tą minusową, tą ujemną energię, prawda? No ale też czasami jest tak, że ym, dana osoba wydaje się nam jakaś taka nieprzystępna, jakaś taka dziwna, nieodgadniona. A co jest tego powodem? Że bardzo dużo ludzi jest zamkniętych w sobie, ma w sobie taką blokadę y, i do takiego człowieka trzeba dotrzeć po prostu do głębi jego duszy i wtedy y, okazuje się, czy ta osoba jest, y, ma w sobie dobro, jest dobrym człowiekiem, czy po prostu czy pozytywnym, czy te fluidy pozytywne emanują od niego, czy jednak jest taka bariera bardzo mocno zakorzeniona, że ona po prostu nie chce wydobyć z siebie tego dobra ze swojej głębi duszy, tak? No i tacy ludzie, którzy są zablokowani, no to na pewno na skutek swoich złych życiowych doświadczeń, bo generalnie mm, ktoś kiedyś powiedział, wyczytałam to też, że każdy człowiek ma w sobie dobro. I jestem skłonna w to uwierzyć, że tak faktycznie jest, bo mi się też wydaje, że każdy człowiek ma w sobie dobro, tylko że te dobro y, może być w, w jakichś sytuacjach po prostu zablokowane, zniszczone przez jakąkolwiek sytuację, czy przez środowisko, no przez różne sytuacje po prostu życiowe. Może być to dobro zablokowane i człowiek wtedy idzie w tym złym kierunku. Ale to nie znaczy, że nie ma w sobie dobra. Psychologia to jest w ogóle bardzo głębokim, obszernym tematem i naprawdę trzeba znać przeróżne kwestie, przeróżne sytuacje, psychikę człowieka trzeba bardzo dobrze poznać, żeby móc w ogóle z danym człowiekiem pracować i żeby on mógł współpracować właśnie Z drugim człowiekiem, który chce właśnie mu pomóc. Słuchajcie się, jakie dźwięki wydaje deszcz. <laughs> Uwielbiam, uwielbiam. A teraz idę wzdłuż strumyka i tak mogłabym spacerować i spacerować i wsłuchiwać się w jego odgłos i nawet wsłuchać się we własne myśli. Proponuję Wam taki spacer po lesie, albo jak ktoś ma taki strumyk, no, tak by się zrelaksować, no i nacieszyć naturą. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Niedługo nagrywam następny film. Zapraszam wszystkich do oglądania i słuchania, jak się będzie podobać. Łapki w górę i subskrybujcie mój kanał. No, będzie Was coraz więcej i więcej i może więcej komentarzy przy okazji. <laughs> No, także buziaki Wam posyłam. Serdecznie pozdrawiam i papa. Do usłyszenia i do zobaczenia.